I teraz takie pytanie mam do frezerów. Już mówię, co tu mi się zaczęło dziać, ale koniec znowu ładnie zaczął wychodzić. Czekajcie, może z tym wyjadę gdzieś na bok bardziej. O, tutaj bym musiał odkręcić tego. Zresztą po co wykręcać, jak ja mogę? O. No nie wyjadę.
Dobra, coś tylko jakiś wskaźnik, bo to pewnie gorące wszystko. Tu będzie małe wiertełko. Idzie tak, z tamtej strony szło. O, telefon nie chce się skupić na tym. Tu szło bardzo ładnie, bardzo ładnie. Końcówka też szła bardzo ładnie. Kilka przejazdów ostatnich, tam chyba z 3, 4. No, 4 na pewno. A środek to idzie, pruje. Aha, nie tu, bo ja patrzę na ten, a nie przez telefon. Gdzie to tu wam pokazać? Środkowe kilka przejazdów. No to tak jak jechałem. Tu, gdzie jest ten. Idzie ze skosa, zagłębia się i odtąd tu w tą stronę dalej się wypłyca. Że środek mam normalnie tak, jakbym jechał dotąd tak i odtąd później do góry z powrotem. Już sprawdziłem w imadłach, zamocowane na sztywno, imadła dokręcone do tego, do stołu. Tu pinolę mam zablokowaną, że góra dół to nie mogło iść. No i tutaj mam zablokowane też ten. Tu, żeby całe mi tutaj góra dół nie poszło. Co mam luźne, to mam tylko tutaj luźne od siebie do siebie, że mogłem kręcić. No jak to tak mogło wyjść? Widzicie ten środek jaki jest? Co to się porobiło? Normalnie tutaj jest najniższy punkt. Czekajcie, suwmiarkę przyłożę, to może... Gdzie ja mam tu suwmiarkę? Może będzie widać. No zobaczcie, co to podług suwmiarki tutaj się porobiło. Tam będzie, no nie tego. Ale normalnie cały środek jest, o. Co przejazd, to głębiej. I środek tutaj w tym miejscu jest najgłębiej. Tu mówię, gdzie takie widać kółko jedno czy drugie, to w ogóle zapadnięte. Tam jest wypłycone i później tutaj jeden przejazd już jest ciutkę wyżej. I tu mówię z 2, 3, ile tam, bo tutaj to już tak mówię, może za szeroko na raz brałem. No ale Dlaczego się tak dzieje? Wszystko mówię, tu zablokowane. Całe tutaj to ustrojstwo, wszystko też zablokowane, że po tych tutaj prowadnicach góra, dół nie da rady pokręcić. Zresztą jeszcze spróbuję, bo może tam by trzeba... A gdzie tam to? Nie ma szans. Co to się porobiło? O, ten telefon to... No i tu jest. I tu jest. A ten środek taki do dupy. Kurde, że to... Nie wiem. Dobra. Może coś mi dopowiecie. A później jeszcze nagram film tutaj o tym mocowaniu, bo to takie tutaj dziwaczne jest. Jeszcze, no bo nie mam powyciąganych tych otwornic, to bym musiał tu wykręcić. A, dobra. To chwila, moment. No i dobra, te otwornice to tak, Jacku. Ta co z widią, z tymi ząbkami, kurde, niech to tu wyostrzy. Zęby wszystkie są. I to jest tutaj jako monolit. Nie jest rozbierane. Jest takie tam, no takie wiesz, na trzy. Tak ten, jak szczęki w uchwycie, żeby to się nie obróciło. To jest ta, co poszło. Tą, co drugą kupiłem, to jest, co to jest? Stalco Perfect Power Max System Click. I ona ma tutaj jakoś zaspawane taki ten, bo to zamalowane nie widać, no. Ale o, takie coś tutaj jest sześciokąt. I do tego adapter jest, no też taki tam jak bity od tego. Też takie tam, to jest sześciokątne akurat. No i tu jest takie, no to nacisnąć trzeba, ale o, i wlazło. I jeden adapter ponoć do wszystkich tych otwornic. Coś podobne takie, jak szybko złącza są, tylko że tu mówię, żadnych kulek nie widać. Chyba że tam gdzieś głębiej coś jest. O.
Na dzień dobry słychać, że to trochę luzu ma. Ten adapter to jest też jakiś tam Perfect Power Max. Coś takiego. No tam lampę mam w tym włączoną, to się od tego światło odbija. I ta pierwsza, co tutaj mam cały ten przybornik czy walizkę. O, a pisaka dzisiaj sobie do trasowania szukałem. I ta pierwsza ma do małych, to jest takie coś, że tylko jest nakręcane. Tutaj jest gwint. No wyostrz, kurczę, o. I te małe takie są tylko na gwint wkręcane. Nie wiem, jaki to będzie gwint. O, do rozmiaru do 29 mm. A później większe, nie, tutaj mam jeszcze 25, dobra, to do 29, a później jest 38, od 35. Od 35 mm to już jest i gwint, i takie są, widzisz, dwa albo cztery <clears throat> otwory. I adapter jest taki, że ten telefon nakręcasz. Tu trzeba sobie wypatrzeć, ustawić, jak to tam w środku, żeby pasowało. I jest nakrętka, która wprowadza, czekajcie, niech to złapie ostrość. O, która wprowadza dwa kołki takie do środka. To wystarczy ręką dociągnąć i widzisz, te kołki tutaj i tutaj wyszły i już z gwintu się tego nie ściągnie, co też no jest jakiś tam luz i osiowy, i na boki też, bo ten gwint to jest taki, ciekawostka taka, że jak to mi się tutaj zaciągnęło w tym uchwycie, co tam, to ma tam jedną tą szczękę taką pękniętą, że nie odciągał szczęk z powrotem. Próbowałem w imadle i dużymi żabkami odkręcić, stoi na dębowo. A to jest, mówię, takie coś, że kręcąc O, w końcu ostry złapał. Dobra, na ręce sobie podeprę. O, takie dwa kołki wysuwamy, żeby się otwornica nie obróciła. Tu jest śrubka, żeby wiertło wstawić. Wiertło jest o takie. Wiertełko też jest takie tutaj trochę podebrane, żeby się nie obkręcało. Tylko bym musiał wykręcić i wtedy to jest ten pilot, czy takie wiertło prowadzące. Aha, i jeszcze takie coś teraz tutaj do tego, do frezarki, to co tu wchodzi, bo tutaj mam, znajomy mi dorobił, kupiłem uchwyt 80 takiego malutkiego bizona. Dorobił mi tutaj jako monolit taki element, że jest w pinole, tutaj normalnie 12 szpilka jest złapane, skontrowane, czekajcie, bo to, no dobra, no to tak jak ten. A to jest coś takiego, bo tu mam to, co było razem z tokarką. Tu jest trochę ze stożka, później proste idzie grubsze i proste trochę chudsze. Może to w imadło sobie chwycę, to będę miał na tego zamontowane. No, mam to w imadle. Zaraz wezmę, pomierzę. Tutaj na dole mamy 25, 91. Później tą średnicę mamy, no 22 przyjmijmy. I tą najmniejszą mamy, no tak, liczmy 9, no 20 liczmy, bo to mówię, to pewnie też jakieś tam sztukowane było. 20. I teraz tej tutaj mamy, kurczę, jakoś to muszę suwmiarkę trzymać, żebym ja tu widział. 16 mm. Tutaj ten, ale to się głupio tak robi, patrząc przez telefon i coś próbując pokazać. Tu mamy 16 mm długie. Później ten kawałeczek mamy, no tak do stożka z 24, 25 mm może. No i później ten stożek, mówię, ten stożek idzie tak z tych 22, rozchodzi się, rozszerza na te 24, 25 mm. I sam stożek jest gdzieś o długości, no nie wiem ile tutaj będzie, 7 mm wysoki może. Mam gdzieś takie, kurcze, nie wiem gdzie, o tu jakieś takie tulejki pokupowałem kiedyś, mówię, może coś to tam wejdzie w tą dziurę, ale to nawet nie wiem, co to jest za system. Tu nie ma gwintu żadnego, no bo to wiadomo, chyba ścisnąć trzeba. Tu patrzę, dziesiątka.
Tu jakaś mniejsza. O, korbka się znalazła, a ja szukałem korbkę dzisiaj, żeby nówka sztuka. Tu, żeby założyć. Tylko że to pewnie złaź tu. O, inny gwint jakiś. Dziesiątka to jakbym mało mięsa może być na dziesiątkę, jakbym tu nagwintował. I taką korbeczkę do kręcenia bym tu zrobił. Nówka sztuka. No dobra, albo gdzieś przewiercę. Z drugiej strony, no pomyślę. Może sobie jutro zrobię. No i powiedzcie mi, co to tu jest? No w środku jest na M12 gwint. Bo to tak jak tamto, no nie będę tamtego uchwytu wyciągać, ale nie wiem, czy tam do gwintu dojdę w ogóle. No, dwunastka gwint jest. I też to widzicie, to kiedyś sobie spróbowałem. O, tak. Zęby, bo to miałem głowicę poprzekręcane tak, że piłka tak mi stała. O, od boku był napęd do tej głowicy. Tak miałem tą piłkę, czy tam frez tarczowy tak założony. Ząbki widzicie jak są. Tu jak miałem materiał, to w tą stronę chodziło. Tu już dociągnąłem ile się dało, a i tak mi się jeszcze obkręcało w tym. Pod śrubą, że to mówię, jakąś, albo by trzeba gumę, czy... No ale nie dało rady tego bardziej dociągnąć. Ile było siły, to dociągnąłem, przecież to przeciwbieżnie jest dokręcane, czyli samo z siebie się jeszcze dokręca, tak jak tarcza na pile tarczowej. A i tak się luzowało. Tylko mówię, no co to, jakich tych tulejek szukać, mi może ktoś podpowie, jak to się nazywa, co to za model. Bo kiedyś już takie przymiarki robiłem jakieś, mówię, ER bym sobie kupił, czy coś takiego, żeby nie w ten uchwyt tokarski łapać, tylko żeby, no tulejki tak jak w uchwyt są te takie do zaciskania, nie? A freziki na razie dwa kupiłem takie, no nic tu na nich nie piszę. Tu jest szóstka, a tam mam na maszynie ósemkę założoną. Takie coś. Jedno takie zrobiłem na gotowo. A gdzie ja mam ten gotowy? Aha. No dobra. To jest to, co robiłem, bo tu już przymierzałem do tego.
I ten to widzicie, to poszło bez problemu. Nic mi się nie zagłębiało. Wszystko jest tak. Wyłączę suwmiarkę, bo ona się sama nie wyłącza. O. Widzicie? No skup się. Leży. Tutaj tak samo. Wiecie, to tam jakiś może tam prześwit będzie, ale to nie takie, że ten. I tu sobie zrobiłem dzisiaj, to wyprułem całe. No to też jest, no kurczę, no nie ma tak, żeby to się jakoś tam... Widać, jak frez przejeżdżał. Ale to wszystko jest w jednej płaszczyźnie. Nie ma, kurde, może by to pilnikiem trochę te ranty. To się robi tak po tym. Ogradować chyba trzeba, co? Bo to takie patrzę, ten zadziory trochę. I to jest to, co ja zrobiłem. A tu jest to, co na wzór sobie kupiłem. To oryginalne. Aha, jeszcze, zaraz wam coś pokażę. Czekajcie, czekajcie. Niech to chwycę. O, kurde, dwa w jedną rękę to ciężko. Dobra, moje jest to pomalowane i takie ma paski małe. A to jest oryginalne, te duże. I to ma przyjść. Tutaj przychodzą. O, tu przychodzą te dwa zamki, a to jest miejsce, żeby tam się z kluczem do śruby dostać. I to przychodzi wtedy tak. Patrzyłem, kurczę, no niby proste. Tu, niby, o nie, może tutaj nie jest proste. A te moje też tak ma przyjść. I się, kurde, nie buja nic. Ua. Czyli co? Tu jest takie jakieś, kurczę, na tym garbate. Moje lepsze jak z fabryki. <laughs> Dobra. Ważne, że się udało. Chińskie freziki dają radę, to teraz tylko muszę się okupić, bo mówię, to co tutaj mam, to tych nie zmieszczę. No a takie to widzicie, no to jakieś obstrugane, nie wiem co to za...
Czy połamane. Dobra. Jak mówię, jak ktoś posiada tajemną wiedzę, to napiszcie mi proszę, co to tutaj kurde za te mocowanie jest. A całe to jest długie. Zaraz jeszcze całe zobaczymy. No. Stój tu. 52. 52. Bo tutaj ta strona, no to jest podtoczone, ja od tej strony to sobie trochę musiałem przerobić, bo tutaj jest tak, żeby ten frez się opierał, no i gwint później jest tutaj na ten, tylko że za daleko wjechałem w tą stronę, w materiał, że musiałem tyle podkładek dołożyć. Dobra, trzymajcie się i do następnego. Robimy off i już. Cześć.